Witajcie w domku lol Surprise, w którym to dzisiaj zebrały się pary laleczek lol Surprise. Zakochany chłopak i zakochana dziewczyna. Przepiękna złota para. Wyglądają jak zakochane, obsypane złotem pszczółki. Druga para to przepiękny biały aniołek oraz czarny diabełek. Trzecia para, która się dzisiaj spotkała, to zimowa para, która ma nawet swojego słodkiego zwierzaczka Winter Winter Disco. Dzisiejszy odcinek będzie wyjątkowy, ponieważ zapraszam Was na randkę w ciemno. I oto ona, pojawiła się nasza kula lol Surprise Boys. Chłopiec, który znajduje się w środku, szuka swojej wybranki serca. Chce się spotkać swoją ukochaną laleczką. Kandydatka numer jeden do wyboru to kosmiczna lol Surprise, która zawsze ma zbzikowaną fryzurę. A do wyboru jest również kociakowa laleczka, która ma fioletowe włosy. Którą z nich wybierze nasz chłopiec? Która z nich pójdzie na randkę w ciemno? Ponieważ chłopiec nie wie, z kim się wybierze, a nie laleczka nie ma pojęcia, jaki w środku będzie chłopiec lol Surprise. Marzę, aby pójść na randkę z przystojnym blondynem. Och, takim, który ma przepiękne zielone oczy. Blondyn to nuda. Ja tam mam nadzieję, że mój przyszły chłopak z tej randki będzie mieć zbzikowaną fryzurę. Zupełnie tak jak ja. Oto pierwszy etap naszej randki w ciemno. Otwieramy kulę lol Surprise Boys z serii pierwszej. Ciekawa jestem, ilu chłopców wy macie w swojej kolekcji. Ten rebus jest trochę przerażający. Jak można dodać oko i dodać nóż do tego? O, wiecie co? Z tego działania mogłaby wyjść jakaś niezła masakra. Jednak tak naprawdę looking sharp. Takie jest rozwiązanie. Odłożę sobie tutaj rebus. Poszukajmy suwaczek, aby ściągnąć sobie drugą warstwę. Zobaczymy, czy pod tą warstwą będzie jakaś niespodzianka. Standardowo są już to naklejki. Chłopiec może zmieniać kolor, może nas opluć, może się popłakać, posiusiać, co nie byłoby fajne na randce w ciemno, oraz może puszczać wodę uszami.
Jest i pierwsza niespodzianka. Wydaje mi się, że to jest buteleczka. Buteleczka błękitna z niebieskim tutaj yy, smoczkiem, z niebieską górą. A w zasadzie to nie jest buteleczka, to jest kartonik taki jak od mleka. Sprawdzamy kolejną warstwę. O rany, słuchajcie, jak ciężko jest tutaj to zerwać. Ale zbliżamy się już do naszego wybranka, do naszego chłopca, który pójdzie na randkę w ciemno. Kim się zakocha? Jaką stworzymy parkę? Może ten dodatek nam tutaj coś zdradzi. To chyba są buty, z tego co mi się wydaje. Tak, zgadza się, buty. Mm, tak naprawdę trampki czarne z białą podeszwą. Nie są to eleganckie buty na randkę, no ale trudno. Niech już będzie. Czas na ostatnią warstwę. I niespodzianka kryje się tutaj w środku. I to nam wiele zdradzi, bo wydaje mi się, że tutaj teraz będzie strój. A, mamy! Kim ty jesteś, chłopcze? On przyjdzie w mundurku. I to jakby takim szkolnym mundurku. Co prawda, no jest trochę elegancki, ma tutaj krawat i jakąś odznakę. Do tego takie spodenki. Ulala, słuchajcie, randka będzie naprawdę niezła. Hokus pokus, czary mary, randka w ciemno zaraz będzie, ale otwieramy kulę. Ulotka kolekcjonerska. Tutaj możemy poznać naszego przyjaciela później nieco bliżej, dowiedzieć się, jak ma na imię. I możemy się dowiedzieć, że on nosi okulary. Okulary takie zwykłe, czarne, jak dla jakiegoś ucznia. Tadam, tadam, tadam! Czas na największą niespodziankę. Otwieramy saszetkę, w której to mamy naszego chłopaka. Ale zaszalał, ma różowe włosy! Czyli tak jak chciała jedna z naszych laleczek. No na pewno nie jest blondynem. A jest nago! Pupę mu widać, a z przodu ym, też coś widać, y, męskie sprawy. Tak więc ja szybko założę te spodenki. To jest chyba uczeń. Tak mi się wydaje, że on jest w takim szkolnym mundurku. Albo po prostu tak elegancko jest ubrany. Musimy mu tutaj cały strój dopasować, aby randka w ciemno była udana. I przede wszystkim, aby było romantycznie. Nie wiem, czy wy byliście kiedyś na randce. Byliście na jakimś spotkaniu z chłopakiem? Możecie się pochwalić na dole w komentarzu. Nie piszcie już z kim, ale możecie się pochwalić.
A ten chłopiec tak wygląda. Elegancik, elegancik. Któremu założymy jeszcze okulary. Ja już chyba wiem, którą on z laleczek wybierze. Zerknijmy jeszcze na ulotkę. No tych chłopaków tutaj jest dosyć sporo. Tutaj ich jest e, sześciu pokazanych. A tak naprawdę jest ich do zbierania ośmiu. Kilku chłopców już mam w swojej kolekcji. Trafiliśmy na tego popularnego Smarty Pants, czyli tak jak Wam mówiłam, to jest jakiś bardzo mądry uczeń. Czy mieliśmy tutaj jakiegoś blondyna? Chyba jedynie ten ma blond włosy schowane pod czapką. A jeśli chodzi o zwariowaną fryzurę, no to na pewno ten ma zwariowane różowe włosy. I co? Którą teraz z nas wybierze? Ja mówiłam wcześniej o blondynie, ale ten też jest słodki. O, te różowe włosy wyglądają genialnie. Sorry, ale ty się zdecyduj. To ja mówiłam, że chcę, aby miał szaloną fryzurę. A poza tym oboje nosimy okulary. Chyba wszystko jasne. My do siebie pasujemy idealnie. Wybierz mnie, mnie, proszę, proszę, proszę. Chcę pójść z tobą na randkę. Zostaw ją. Ona ciągle tylko gada o tych swoich kotkach. Nudno z nią będzie na randce. Wybór raczej nie będzie trudny. Ja już dawno się zdecydowałem. I wiecie co, dziewczyny? Nie wybieram żadnej z was. Kłócicie się, przedrzeźniacie. Ja już wybrałem pewną dziewczynę. Tam stoi, w kącie, taka smutna, samotna. I również ma ubrane okulary. Co? Ją? Przecież ona jest zwykłą kujonką. O nie! <laughs> Co z moją randką? Ach, w sumie nic straconego. Nadal będę czekać na swojego księcia z bajki. Blondyna, który ma przepiękne oczy. O, o, o rany, chyba mowa o mnie. Nie miałam pojęcia, że to właśnie ja pójdę na tę randkę. To co? Zgadzasz się? Mam na imię Patryk i z wielką ochotą zabiorę cię na romantyczny obiad, a później możemy skoczyć do kina. Świetna z nich para. Mówię ci, pasują do siebie idealnie. Zupełnie tak jak my.
No widzisz? Teraz, aby stworzyli idealną parę, a później rodzinkę, potrzebują tylko zwierzaczka. Takiego słodkiego, który będzie do nich pasować. Och, jakie to było romantyczne, prawda? A kiedy ty mnie zabierzesz na taką kolację? Przy świecach, aby było romantycznie?
E, ja? E, jedyne, co ci mogę zaoferować, to pizzę. Albo możemy pójść na kebaba.
O nie, to wcale nie jest romantyczne. Jak skończy się ta romantyczna randka? Czy oni się w sobie zakochają? Czy idealnie do siebie pasują? Myślę, że ta randka może się naprawdę udać. Pierwszy odcinek Randki w ciemno lol Surprise dobiegł końca. Poznaliście moje zakochane pary LOL oraz nową parę, która od dzisiaj, miejmy nadzieję, że będzie umawiać się na randki. Do usłyszenia już jutro. Pozdrawiam Was. Pa, pa!